Nazywają mnie Zew, Zew Przygody. Wielu z Was mnie zna, a ci, którzy nie znają, będą mieli okazję poznać. Za chwilę pokażę materiał sprzętowy, mój pierwszy, ale będzie to informacja o sprzęcie sprawdzonym, który był ze mną na mojej wędrówce Korona Gór Polski na piechotę, w trakcie której pokonałem tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć kilometrów w ciągu sześćdziesięciu czterech dni. Ze swojej strony postaram się przedstawić to jak najlepiej. Podzielę się z Wami moją wiedzą, moim doświadczeniem, zmontuję film i Wam pokażę ten film bez reklam, ale liczę, iż podzielicie się ze mną swoimi wrażeniami. Dowiem się od Was tego, czy Wam się film podobał, postawicie łapkę jako ocenę mojej pracy, a dodatkowo napiszcie proszę, co byście chcieli, aby w tego typu materiałach się znalazło, czego powinno być więcej, czego powinno być mniej. Pamiętajcie, że interesuje mnie każda Wasza opinia i każdy taki wpis jest dla mnie ważny, a ja naprawdę biorę go pod uwagę. A teraz zapraszam już na materiał. Przygotujcie sobie kawkę, herbatkę albo inny elektrolit i cóż, za chwilę będziecie wiedzieć to wszystko, co wiem ja.
Materiał, w którym przedstawiam ekwipunek, jest już dostępny na moim kanale. Zapraszam.